Cześć, witam w pierwszej części Zrozumieć Path of Exile, czyli tego mini-cyklu, w którym w końcu gram w PoE bez zewnętrznych poradników i buildów. Tym razem kilka słów o tym, jak poszła mi kampania. Nie na ślepo, bo oczywiście przechodziłem ją już wielokrotnie, ale tym razem nikt nie podejmował za mnie wyborów odnośnie tego, jakie punkty rozdać czy jakie spele wziąć. Jeśli chodzi o postać, kusił mnie Warden, ale może nie jako league starter, zwłaszcza że wydawało mi się, że miałbym większe trudności z budowaniem defensywy. Finalnie padło na Templara, bo grałem nim chyba najwięcej pod różnych casterów i pamiętam, że ma bardzo dużo mocnych pasywek dostępnych na starcie. Postanowiłem zagrać Summon Raging Spirit Guardianem, bo minionowy build wydaje się dosyć bezpieczny i prosty w skalowaniu, a do tego grałem wcześniej nekromantką pod ten sam skill na pierwszej edycji Cmentarzyska u Piotra Maciejczaka i udało mi się wbić siedemdziesiąty dziewiąty level przy pierwszym podejściu na hardkorze, więc pomyślałem, że i tutaj będzie mi się grało łatwo i przyjemnie. Akt pierwszy może nie był specjalnie szybki, ale po przygotowaniu Holy Flame Totema, Flame Walla i Rolling Magmy oraz zwiększeniu spell i elemental damage w drzewku nie miałem specjalnych problemów z mobkami czy bossami. No może poza Dwellerem, który z jakiegoś powodu był strasznie mocny. Podoba mi się, że tym razem mechanika ligowa nie jest jakoś zabójcza dla nowych postaci i nie zabiera za dużo czasu w trakcie kampanii, ale więcej o Settlersach powiem pewnie nieco później, jak bardziej rozwinę swoją osadę. Akt drugi nie poszedł mi najlepiej, głównie dlatego, że bardzo chciałem jak najszybciej korzystać z S R S-ów jako głównego skilla, co znacząco wpłynęło na to, ile obrażeń zadawałem i gdybym trzymał się grania jakiegoś elemental spella do czwartego aktu, pewnie byłoby zdecydowanie wygodniej. W Fellshire Ruins zaskoczył mnie nowy boss i uważam, że to super sprawa, aby wykorzystać mniej popularnych bossów czy też bossów z konkretnych mechanik w trakcie kampanii, więc jest to miłe urozmaicenie. Po zmianie bandytów zdecydowałem się pomóc Creightonowi, żeby zyskać dodatkowy movement speed, który mam nadzieję po prostu będzie dobrym quality of life. Raczej nie będę stakował jakoś dużo H P, plus gram minionami, więc dodatkowe życie Oaka raczej mi się nie przyda, a resy powinienem spokojnie skapować drzewkiem i przedmiotami. Później zapewne zmienię to na dodatkowy skill point. Po rozprawieniu się z bandytami pokonałem Vaal Overseera i tutaj znów bardzo ciekawa zmiana, bo już w drugim akcie mamy Altar of Corruption, tak więc gracze, którzy wcześniej nie wchodzili w interakcję z Incursion, mogą zobaczyć, co ta mechanika oferuje, nawet jeśli to po prostu pojedyncza korupcja. W trzecim akcie wciąż leciałem dalej z S R S-ami, ale już na nieco bardziej sensownym four-linku, razem z Elemental Damage with Attacks, Minion Damage i Melee Splashem. Może nie było to najwygodniejsze i wciąż wspomagałem się Rolling Magmą, ale dawało radę. Po drodze znalazłem gdzieś Convoking Wand i Spirit Shield, które dają bonusy do Minion Damage, a reszta gearu była w zasadzie tylko po to, aby móc soketować w nie gemy i na tym etapie nie zwracałem zbyt dużej uwagi na ich statystyki. W trzecim akcie w końcu przyszła pora na Laba i nie spodziewałem się, że zwykły Izaro będzie aż tak trudnym bossem.
Mój totem i S R S-y nie robiły zbyt wiele obrażeń i finalnie zrobiłem go w duecie z duelistą mojego znajomego, który też zdziwił się tym, co potrafi pan labiryntu. Ale pokonując go, tym samym przyszła pora na stanie się Guardianem. Na start wziąłem dodatkowego summona w postaci Sentinel of Radiance i wiedziałem, że robi całkiem niezłe obrażenia, ale nie spodziewałem się, że będzie aż tak mocny. Dominus padł raz, dwa i spoiler alert, Sentinel absolutnie zmiażdżył wszystko na swojej drodze w trakcie kampanii, a ja w zasadzie biegałem za nim i zbierałem loot. W akcie czwartym z Sentinelem raz dwa pokonałem Kaoma i Dereso, a do mojej drużyny dołączył Carrion Golem, któremu dodatkowo dodałem Gem Feeding Frenzy, co pozwoliło mi buffować miniony i S R S-y stały się na tym etapie moim głównym skillem. W końcu uzyskałem też dostęp do Unleasha, którym zastąpiłem na tym etapie Melee Splasha, aby lepiej sustainować dużą ilość minionów i z moją armią w ekspresowym tempie pokonałem Malakaja. W akcie piątym bez problemów pobiegłem po Oriath, zdobyłem Staff of Purity i pierwsze spotkanie z Kitavą było już w zasadzie za mną. Na początku aktu szóstego nie miałem skapowanych resów po walce z Kitavą, niemniej nie była to żadna przeszkoda, z Sentinelem u boku wciąż czułem się niepowstrzymany, chociaż przeciwnicy potrafili zadać już niemałe obrażenia. Dlatego oprócz granej wcześniej aury ofensywnej, która dodawała moim minionom obrażenia od ognia, pora było dorzucić aurę defensywną, zwłaszcza że w drzewku wziąłem już kilka punktów zmniejszających ilość zarezerwowanej many. Wybrałem Discipline, mając nadzieję, że zwiększy mi to po prostu Effective Hit Pool. No i w szóstym akcie miałem po prostu niesamowite szczęście, bo udało mi się wydropić pierwszego Six Linka, więc momentalnie stałem się absolutną bestią. Dorzuciłem z powrotem Melee Splasha dla lepszego cleara, którego będę wymieniał na Multistrike'a w trakcie bossowania, a do tego Elemental Army. Ostatecznie wolałbym chyba kryty, Added Fire Damage lub penetrację resistów, ale po pierwsze chyba nie miałem na tym etapie takiego skalowania, a po drugie nie miałem jak kombinować z socketami. Mając Six Linka bez problemu wystrzeliłem przez akt szósty, siódmy i ósmy, po drodze robiąc kolejny labirynt, dzięki któremu odblokowałem Summon Elemental Relic, co dało mi kolejnego boosta do obrażeń. Jeśli chodzi o akt dziewiąty, to tutaj przyznaję, że niektóre rzadkie mobki były już nieco bardziej wytrzymałe, a do tego potrafiły przywalić, ale nie oszukujmy się, z Six Linkiem i moimi minionami byłem nie do zatrzymania i po Depraved Trinity przyszedł czas na Kitawę. Zanim przebiegłem przez ostatnie mapy aktu dziesiątego, zrobiłem jeszcze ostatniego laba i zastanawiałem się pomiędzy Radiant Faith i Time of Need, ale biorąc pod uwagę, że na ten moment many miałem raczej niewiele i biegałem tylko z dwiema aurami, to Time of Need wydał się zdecydowanie lepszą opcją defensywną. No i przyszedł czas na Kitawę i tutaj, czując się bardzo pewnie, bez żadnego problemu pokonałem ostatniego bossa kampanii.
Finalnie po zakończeniu kampanii moje drzewko wygląda w ten sposób. Wziąłem kilka mocnych punktów z początku Templara, a następnie w zasadzie kierowałem się do najbliższych punktów dających bonusy pod miniony. Następnie nieco dalej pobiegłem w stronę Ravenous Horde, a następnie skupiłem się na kilku defensywnych pasywkach, takich jak Faith and Steel, Sanctuary czy Tireless. Jeśli chodzi o gear, to w zasadzie po tym, jak wydropiłem Six Linka, mało mnie on obchodził, ale zapewne na mapach się to zmieni. W każdym razie wydropiłem kilka wandów i Spirit Shieldów i zakładałem w zasadzie to, co dawało mi najwięcej obrażeń dla minionów, a pozostałą część gearu przeznaczyłem głównie na odporności, które teraz będę musiał skapować. Oprócz S R S-ów, których setup w tym momencie się nie zmienił, dodałem w którymś momencie zombie z Minion Life'em i Meat Shieldem, aby moje zombiaki tankowały jak najwięcej obrażeń, a do tego Raise Spectre dorzuciłem to w zasadzie z myślą o ciałach z Affliction, które wróciły w tej lidze, a póki co przywołuję nimi w zasadzie losowe mobki znalezione w trakcie kampanii. Oprócz tego Flammability, aby obniżać odporności wrogów na obrażenia S R S-ów, Flesh Offering dla buffa i Convocation, aby szybko przywołać wszystkich do siebie. No i grałem jeszcze Anger i Discipline, z czego Anger chyba nie jest mi potrzebny przy Summon Elemental Relic, więc wymieniłem go na Determination, żeby podbić nieco swoją defensywę. I w zasadzie to tyle, kampania za mną, więc teraz tak naprawdę zacznie się żonglowanie gearem i optymalizacja wyborów. Pora zatem wejść na mapy i zobaczyć, czy uda mi się pchnąć ten build dalej. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć!